Obsesja na punkcie kawy wśród Japończyków i Polaków z każdym rokiem wzrasta. Ale który naród tak naprawdę pije więcej kawy? Zacznijmy krótko od historii. Polska dostała kawę w jakimś siedemnastym wieku. Kawa do Polski przybyła z Turcji i mniej więcej plusem Polski wtedy było to, że leży tam, gdzie teraz w zasadzie leży, czyli w Europie. Dlaczego był to plus? Ponieważ państwa europejskie często kolonizowały świat, jakieś tam kraje afrykańskie czy amerykańskie i podczas właśnie tych swoich podróży często wracali z kawami. Między innymi z kawami, bo wiecie, wtedy się handlowało na przykład tytoń albo na przykład, nie wiem, kilo kawy za trzy kilo ryżu czy coś w tym stylu. I właśnie tym sposobem handlarze przedstawili kawę Japończykom dopiero w osiemnastym wieku. Co jednak jest ciekawe, kawa, czy to w Japonii, czy w Polsce, nie przyjęła się jakoś najlepiej. W Japonii nie zrobiło to żadnej furory, w Polsce była kawa na początku uznawana za coś niezdrowego, no i tak wszyscy bardzo sceptycznie do tego podchodzili. W Polsce dopiero sto lat później, czyli właśnie w osiemnastym wieku, powiedzmy nauczyli się pić kawy i kawa była czymś już bardziej ekskluzywnym, więc przede wszystkim kawę piło się na dworach. W Japonii proces przyswajania kawy trwał o wiele, wiele dłużej, bo dopiero w dwudziestym wieku jakieś tam kawiarnie powstawały. I najważniejsze, podczas drugiej wojny światowej picie kawy w Japonii było zabronione. Nie można było pić kawy, nie można było jej kupować, nie można było jej sprzedawać. Powód jest bardzo prosty. Kawa przypłynęła do Japonii z zachodu. A Japonia wtoczyła wtedy wojnę z kim? Z Zachodem. Więc wszystko, co było importowane do Japonii z Zachodu, źle się kojarzyło. Wręcz czasami wiecie, jak to wygląda, no to choćby na obecnej sytuacji na Ukrainie. Są sankcje, różne rzeczy są zabraniane i tak właśnie było w Japonii z kawą. Ale paradoksalnie była to całkiem dobra wiadomość dla kawoszy, ponieważ wszystko, co nielegalne, staje się popularne. I tak samo było właśnie z kawą. Kawa do tej pory była taka raczej rzadko rozpoznawalna, mało kto chodził do jakiejś kawiarni i wciąż tych kawiarni mało powstawało. Ale od czasu, kiedy kawa była nielegalna, to już stało się czymś fajnym i ciekawym. Parę lat po wojnie oczywiście kawa znowu była legalna, można było ją kupować, można było ją spożywać i wtedy właśnie już, e, ten cały trend na picie kawy znacznie wzrasta aż do tej pory. Polska i Japonia są bardzo do siebie podobne pod tym względem, ponieważ w Polsce za czasów P R L u kawy również były ciężko dostępne. Zazwyczaj piło się kawę zbożową, głównie właśnie dlatego, że nie było tej prawdziwej kawy, wiecie, ziarnistej. I sami wiecie, jak działa rynek, to co jest słabo dostępne staje się dobrem luksusowym. Więc i Japonia, i Polska, przez to, że kawa była trudno dostępna, wiecie, do tej pory kawy mogli pić wszędzie i to było coś taniego, ponieważ nikt za bardzo się tym nie interesował. A kiedy tej kawy zabrakło, nagle się okazało, że o, jednak kawa była spoko, chcielibyśmy się tej kawy więcej napić. I właśnie teraz, w obecnych czasach, Jest już taka możliwość i te kawy są naprawdę bardzo popularne w tych dwóch państwach. Jak dokładnie wygląda picie kawy w dzisiejszych czasach, przede wszystkim w Japonii, bo w Polsce podejrzewam, że wiecie mniej więcej, jak to wygląda. Wszystko, co z zachodu, obecnie jest traktowane jako taki trend, jako coś fajnego. Tak jest na przykład z niemieckimi samochodami w Japonii. Jak ktoś jeździ Mercedesem, Audi czy B M W, no to już jest tak, wyróżnia się z tłumu, ale jeśli do tego ma jeszcze kierownicę po lewej stronie, a nie po prawej, tak jak jest w Japonii, to już w ogóle jest oznaka przepychu, luksusu i takiej wyjątkowości. Więc na przykład niektórzy japońscy biznesmeni zamiast kupować jakieś Lexusy najnowsze, wolą kupować nawet starsze samochody niemieckie, czy to Porsche, czy Mercedesy i najważniejsze, żeby kierownica była po lewej stronie. Wtedy wszyscy wiedzą, że on jest bogaty i mu się żyje niesamowicie dobrze. I tak samo jest właśnie z kawą. Picie kawy jest teraz trendem, jest czymś po prostu, czego Japończycy chcą się wzorować na zachodzie. Trochę tak to wygląda. Te różne sieciówki, które powstają w Japonii, trochę tego dowodzą, ponieważ te sieciówki typu Starbucks czy Costa Coffee jest w Japonii naprawdę niesamowicie popularne, o wiele bardziej popularne niż w Polsce. To, że w Japonii pije się herbatę, zwłaszcza zieloną herbatę, to już wszyscy wiedzą i to się nic nie zmieniło od setek, setek lat. Picie kawy w Japonii jest czymś prestiżowym, czymś, co wywodzi się z zachodu, czymś, co jest popularne, czymś, co jak się pije, to jest się, wiecie, takim po prostu kimś nowoczesnym. Zanim jednak opowiem wam inne ciekawostki, a jest jeszcze ich trochę, zachęcam was do spróbowania kaw G B S. Ja osobiście polecam białą czekoladę i tiramisu. To są zdecydowanie moje ulubione smaki na ten moment. Spróbowałem ich siedem, więc jeszcze trochę mam do spróbowania, ponieważ oferta kaw G B S jest naprawdę bardzo szeroka. Osobiście również wam mogę polecić sposób przyrządzenia tej kawy w stylu frappe, czyli najpierw zaparzacie kawę, dodajecie mleko, cukier jeśli słodzicie i do tego kostki lodu. Ewentualnie jeszcze całość możecie zblendować. Nie musicie dodawać żadnych syropów, które są, wiecie, mają dużo słodzików w sobie. Jeśli ktoś na przykład właśnie trzyma dietę, a ja nie ukrywam, staram się trochę schudnąć, zdecydowanie wam polecam picie tej kawy. Również sportowcom, ponieważ na przykład ta kawa Angel's Touch posiada pięć razy więcej kofeiny od zwykłej, regularnej kawy. Zwłaszcza jak wiecie, chodzę na jakieś treningi albo mam kilkanaście godzin pracy, no to bardzo doceniam tą zawartość kofeiny w tej kawie. I teraz z okazji Dnia Dziecka na stronie oficjalnej G B S macie przeróżne ciekawe promocje, na przykład trzy kawy Angel's Touch w cenie dwóch albo pięć kaw regularnych w cenie czterech. Tych promocji jest naprawdę bardzo dużo, idźcie koniecznie je sprawdzić. A ja z mojej strony dorzucam wam kod promocyjny Gabriel dwadzieścia, dzięki któremu dodatkowo macie dwadzieścia procent zniżki. Tak, dodatkowo, ponieważ oferty łączą się. Tutaj macie minus trzydzieści trzy procent i plus mój kod macie jeszcze kolejne minus dwadzieścia procent.
Wracając do filmu. Często spotykam się z tym, że na przykład ktoś w Brazylii ma jakieś japońskie nazwisko. Na przykład moje nazwisko Hyodo. W Polsce prawdopodobnie tylko ja i moja rodzina mamy takie nazwisko, a w Brazylii ludzi, rodzin z nazwiskiem Hyodo już jest kilka. Wiem, bo sprawdzałem z ciekawości. I tutaj ciekawą rzeczą, jaką się dowiedziałem, to że w latach dwudziestych, czyli sto lat temu, około trzydziestu pięciu tysięcy Japończyków imigrowało do Brazylii, tylko po to, żeby tam zająć się produkcją kawy. Wspominałem wam wcześniej, że kawa nie była zbytnio popularna, ale Japończycy jednak postanowili na tym, że oni sami zajmą się produkcją i później po prostu eksportem do Japonii. Jeśli będziecie oglądać różne reklamy kaw w Japonii, możliwe, że spotkacie się z jakimiś amerykańskimi aktorami. Niekoniecznie amerykańskimi w zasadzie, tylko nie japońskimi. Albo nawet nie azjatyckimi. Tak jak wiecie, picie kawy w Japonii jest czymś prestiżowym, bo wywodzi się z zachodu. Więc jeśli aktorzy wszyscy, którzy występują w reklamie jakiejś kawy, byli Japończykami, no to ten prestiż byłby trochę taki średni, tylko pod tym względem właśnie, że wiecie, Japończycy reklamują kawę Japończykom, no to nic takiego wielkiego, ale jeśli zrobi to na przykład Brad Pitt, który jak wiadomo jest z zachodu, to wtedy już jest coś takiego popularnego, coś trendy, coś co okej, jeśli będę to pić, to faktycznie będę się wyróżniać z tłumu Japończyków. A jak sami wiecie, w Japonii niestety jest coś takiego, że wszyscy powinni być tacy sami. Ale mimo wszystko dużo Japończyków chce się w jakiś sposób wyróżnić. I od jakiegoś czasu właśnie picie kawy jest na to jakimś tam sposobem. I co do tych reklam jeszcze, często Japończycy, jak mają jakieś sieciówki na przykład, to wolą dubbingować jakieś zagraniczne reklamy, niż sami stworzyć tą reklamę od zera. Właśnie po to, żeby wszystkie te twarze były nieazjatyckie. To nie jest rasizm. Chyba. W Japonii picie kawy jest na tyle popularne obecnie, że nawet w tych automatach można kupić kawy. Te kawy są zazwyczaj w puszkach, ewentualnie w takich większych butelkach i są przeróżnych smaków. Są kawy czarne, czarne słodzone, z mlekiem, z mlekiem słodzone, z jakimiś czasami syropami. Tych kaw jest naprawdę pełno i wszędzie to można kupić. Jeśli ktoś woli kupić kawę na ciepło, choć ja akurat naprawdę lubię kawę na zimno, to w różnych kombini na przykład są takie jakby półeczka, półeczki? Z pół, są takie um, jakby lodówki, tylko one podgrzewają zawartość tych, coś jest na półkach. Na przykład jak są jakieś herbaty albo są właśnie jakieś kawy, no to można je kupić w miarę ciepłe. Oczywiście są również te takie zwykłe automaty. Kawiarni powstaje mnóstwo, wystarczy przejść się po Tokio czy Kyoto, ponieważ kolejna ciekawostka, Kyoto to jest miasto w Japonii, gdzie najwięcej spożywa się kaw. Co jest ciekawe, ponieważ wiadomo, populacja w Tokio jest olbrzymia, to i tak w Kyoto pije się najwięcej kaw. A ja uwielbiam Kyoto. Kyoto jest moim drugim ulubionym miejscem w Japonii. Pierwszym jest oczywiście Miyazaki. I na koniec odpowiedź na pytanie. Kto pije więcej kaw? Polacy czy Japończycy? Jak myślicie?
Żeby to było wiarygodne, populacja Japończyków jest trzy razy większa niż Polaków, więc trzeba to przeliczyć na głowę. Więc w przeliczeniu na głowę Japończyk w ciągu roku średnio wypije dwa kilogramy kawy. Polak dwa przecinek siedem kilo. Więc Polacy piją więcej kaw i to tak dość sporo więcej. Dziękuję wszystkim moim patronom, przede wszystkim Sylwkowi, Marcinowi, Damianowi, Szymonowi, Adrianowi i Natalii. Jestem wam bardzo mocno wdzięczny. Was również zachęcam do wsparcia mnie na Patronite, subskrypcji tego kanału i do zobaczenia w Japonii niedługo.